Grzegorz Sitkowski, kierownik drużyny Płomienia Oleszno. Grzegorz, fantastyczna atmosfera.
Witam.
Zaczyna się tutaj przygotowanie na pełną parę do tego spotkania dzisiejszego. Powiedz, czy z waszej strony jakieś szczególne przygotowanie do tego meczu, czy, czy może tradycyjnie jak przed każdym sparingiem pojawiacie się na kilkanaście minut przed meczem i, i podejmujecie jakieś tam swoje czynności?
Znaczy powiem tak, jest to historyczny mecz w Olesznie. Gramy pierwszy raz w Pucharze Polski. Jesteśmy nową drużyną w B-klasie, niedawno za, która nie, została niedawno utworzona. Podchodzimy dosyć profesjonalnie do każdego spotkania. Odprawa tutaj, tak jak w tym przypadku, półtorej godziny przed meczem. Boisko przygotowane. Więc cóż, no zobaczymy, kto będzie lepszy dzisiaj, tak?
Tutaj też można zauważyć, że powoli zbierają się kibice na stadionie. Czy dzisiaj przygotowane są jakieś dodatkowe atrakcje dla publiczności, czy raczej to będzie tylko widowisko piłkarskie?
E, oprócz meczu piłkarskiego tutaj z drużyną z Fałkowa przewidziane są tutaj konkursy dla chyba najmłodszych uczestników, dla najmłodszych kibiców. Więc zobaczymy, co będzie się działo w trakcie przerwy w meczu.
Wasze kolejne spotkanie, z tego co patrzyłem, już z trzydziestego pierwszego sierpnia. To jest pierwszy mecz ligowy. Rozumiem, że na ten pierwszy mecz ligowy ten stadion już tutaj będzie w pełnym anturażu gotowy.
Tak, tak jak widać, no murawa jest perfekcyjnie przygotowana, obiekt idzie do góry, można powiedzieć. Stoimy tutaj w miejscu, gdzie będą przyszłe trybuny. Myślę, że za dwa tygodnie już tutaj kibice będą sobie mogli spokojnie i wygodnie usiąść.
Tyle kierownik drużyny Grzesiek Sitkowski. Dzięki.
Dziękuję.